Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowej rozgrywce, czyli w kolejnym odcinku Kryształów na obcasach, w którym to, no teraz właściwie to obserwujemy życie miłosne Doroty Rumak, <clears throat> czyli naszej głównej bohaterki, która docelowo ma w dalszym ciągu niezrealizowaną aspirację kryształowej twórczyni, z tego względu, że widoczne tutaj kryształowe drzewo jest upartym kryształowym drzewem i za wszelką cenę nie chce podnieść swojej jakości do wyjątkowej, więc to pewnie jeszcze trochę potrwa. Tak czy inaczej, gdzieś po drodze w czasie tej rozgrywki pojawił się nowy dodatek, w którym zakochaj się, w którym jest więcej interakcji uczuciowo-miłosnych. No i właśnie w ramach tych relacji uczuciowo-miłosnych, no, mamy poznane kilka osób, kilku czarodziejów tak właściwie, bo Antoni i Jadłoszyn, z którymi nawet łączą nas jakieś uczucia, są czarodziejami, podobnie jak nasza główna bohaterka, która właśnie przed chwilą się wzięła, była i teleportowała, ponieważ będzie przerzucała śnieg łopatą z jednego kopczyka na drugi kopczyk, bo przecież w tej grze to jest jak najbardziej normalna rzecz do robienia. Bo przecież. Tak czy inaczej, zazwyczaj mamy jakiś plan na dzisiaj, no i plan jest taki, żeby się bardziej z, albo z Antonim, albo z Jadłoszynem trochę bardziej związać, bo przynajmniej z mojej perspektywy dodatek Zakochaj się spowodował, że... O, Antoni coś od nas chce. Szybkie pytanie. What? Planujemy spędzić ze sobą trochę czasu, tak po przyjacielsku. Czy uważasz, że to dobry pomysł? Well, szczerze mówiąc, trudno powiedzieć. Well, no cóż, Antoni, chyba będziesz teraz trochę... Jesteś nacenzurowanym, tak ci powiem. O! Bo generalnie jaki mamy otwórz, w ogóle otwórz profil. Romantyczne zainteresowanie. Jesteśmy romantycznie zainteresowani. Tak przynajmniej mówią paski. A natomiast jesteśmy zauroczeni, obojętnie zauroczeni i tak mówi, mówią nastrójniki, więc nie wiem, w co, co się bardziej wsłuchać, w paski, w nastrójniki, czy w to, że nasza Simka stała się w poprzednim odcinku dorosłą i e, najwyższa pora zacząć myśleć o mm, kolejnym pokoleniu. Nie żeby coś. Dobra, zbierzmy... E, Nie, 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 nie super sprzedaż. Zbierzmy wszystko, bo jesteśmy kryształową twórczynią, więc zbieramy wszystko, co się rusza.
I trzeba jeszcze kotu sprzątnąć kuwetę. Tak. Powiem tak, czuję ten, te, czuję ten ból, ponieważ, <clears throat> ponieważ jest to mój ból tutaj w domu, w realnym świecie, ponieważ ja jestem nadwornym kuweciarzem, więc sprzątanie kuwety należy do moich obowiązków, więc tak, rozumiem ból, rozumiem ból sprzątania, sprzątania <clears throat> koci, kociej twórczości. I to jest właśnie, i to jest standard, to jest po prostu norma, to jest idea bycia kotem. Tak, kuweta może być czysta przez maksymalnie pięć do dziesięciu sekund i następuje tak zwany zrzut do świeżo wysprzątanej kuwety. Tak, tak. Ci, którzy mają koty, wiedzą, o czym mówię. Kuweta może być wyszorowana, wymyta, świeżo nasypany żwirek, po prostu jest idealnie i jest jeszcze choineczka zapachowa o zapachu lasu. To ten stan pozostaje przez maksymalnie dziesięć sekund. Maksymalnie. Ech, tak. Czyli, że tak powiem, gra dogoniła rzeczywistość. Aha. Świetnie, nasz tort się zepsuł. To jest nasz tort urodzinowy, jakby ktoś nie wiedział. I się wziął, był zepsuł. Czyżby lodówka się zepsuła? Nie, nie zepsuła się. No to wszystko jest w porządku. No dobra, yy, poczekajmy jeszcze chwilkę do jakiejś normalnej godziny i przenieśmy się do krainy magii, ponieważ nasi koledzy, tak to powiem, yy, bytują głównie w krainie magii. O, podobno w klubie pojawił się ktoś znany. Kazuki, czy ja cię znam? Pauza. Kazuki, inaczej. Czy ja cię znam, to ja wiem, że ja cię znam. Ale my się znamy. I na tym koniec. Aha, dobra, przegapiłem. Trudno. Trudno, trudno, trudno. Next time. Nawet nie wiem, w którym klubie. W jakimś klubie. Festiwal Humoru i Harców. Poznaj, wydarzenie Poznaj Gwiazdę. Gdzie jest to wydarzenie Poznaj Gwiazdę? Eee, wyda- idź na, dobra, idę na wydarzenie. Pójdę sam. Z Antonim. Dlaczego nie? Pójdę z Antonim. No dobrze, jesteśmy już na miejscu w klubie Orchidea bodajże, jeśli dobrze kojarzę wygląd klubu, klubu i jak ten klub wygląda. I jesteśmy z Antonim, ponieważ Antoni... Yy, mm, spróbujmy, chociaż może magia, magiczny pojedynek, przyjacielski pojedynek, zawsze to jest coś, co może być... Zwiększyć nam paski. O, ho, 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 sami z siebie zaczęli gadać o miłych rzeczach.
Okej, czyli przyjacielski status w związku zakochani. Świetnie. Nie ma to jak, e, że tak powiem, e, magiczna walka z ukochaną osobą, tak? To znaczy z osobą, która, z którą, której jesteśmy zauroczeni.
Tox Maka.
Która... Chłopie, właśnie przeszedłeś przez sam środek walki magów.
Zakabra Sweat.
Nie wiem, czy to jest najrozsądniejsze, co cię może spotkać w życiu.
Zakabra.
Dobrze, że w tej grze nie ma czegoś takiego, że jest friendly fire, że przez przypadek jak ktoś się napatoczy na, na zaklęcie, to ono na niego podziała, bo myślę, że moglibyśmy mieć znacznie mniej znajomych. O, jedną panią właśnie zniknęło, druga pani się właśnie pojawiła. Oliwia i to. No i proszę, i mamy... Czy możemy się kisnąć po raz pierwszy?
Dasha.
Proszę. Nie możemy. Zapytaj się, czy jest w związku, bo to jest w sumie, kurde, takie dość podstawowe pytanie, które powinniśmy zadać.
Bonnie Grabby? <laughs> Oh, Yibs.
Bo tak... Jest singlem.
Hemka.
Świetnie! Tym lepiej.
Bomanudin.
Pierwszy pocałunek, please.
Wa. Sharu. Flohane Bumble Espas.
Damy radę? Czy to zepsuje? <gasps> Tak, to nie zepsuje. Tak. To miło.
Ooh.
Dobrze, czyli...
Ah.
Okej, czyli nie jesteśmy w związku, ale jesteśmy z sobą zauroczeni, zakochani i wszystko naraz.
Fuji
Umiarkowana satysfakcja. Doronka ta jest umiarkowanie usatysfakcjonowana w związku z Simem. Satysfakcja nieznana. Nieznany poziom zauroczenia. Okej, ale mamy jakiś poziom zauroczenia, bo generalnie...
Merkid Tibanavi.
Poproś o zostanie romantycznym partnerem. Może to będzie...
Uniata. Flemis Yisip.
Czyli generalnie będziemy... Jadłoszyn... Eee... Czy, czy Dorota lubi kłótliwych simów? O bogowie. Jeżeli powiem, że tak, to będzie miała negatywne nastrójniki za każdym razem, jak się z nim spotka. Eee... Tak, lubi.
Skeebs Zapula, huh?
No nie mam wyjścia, lubisz. Znaczy, tak naprawdę Antoni jest mi tylko potrzebny do tego, żeby, żeby mieć dziecko z nauki.
Siegel. Roshibama. Shimaka Gorbane. Fina. <laughs>
Oh, what a fear.
Okej.
Ooh, Chidor.
Ah, Gleeb.
Czyli jesteśmy...
Jeeb.
Okej, super. Czyli nawet mamy wspólną focię. Czy mój status w związku się zmienił? Normalna satysfakcja. Okej. I obojętność. Nadal jesteśmy obojętni, ale usatysfakcjonowani.
And Baby.
Eee...
Yeah.
Okej. Mamy kolejny poziom umiejętności romantycznych. Gdzie żeś ty się znowu przeniosła? Ty się...
Charm. Wituni.
Serio? Serio? Okej. Antoni został partnerem. W sumie można nas za to wypić. Czemu nie? Jakiś soczek. Co tam zamówiliśmy? Czekaj na drinka. Ktoś dzwoni.
Nikt nie dzwoni. Hej, Dorota, Pekan Rumak nie... <gasps>
Bumkaro
No! No! No, why? Dlaczego?
Neebs, Alcha.
Pekan nie żyje.
Oh, Brusha.
Ojej.
Clark.
Znaczy... <laughs> Znaczy, inaczej, wychowaliśmy się z tym koniem. No to bu, buchu, nie.
Lips Wabitabe. Tharb Thene.
Nie.
Sabade Bak.
Nie. No to miało być wesoło, miło i romantycznie, a Pekan... A Pekan stwierdziła, że wyciągnie kopyta. No po prostu... Jak mogłaś? Jak mogłaś? I z, z żywych koni został Arkady. Arkady to jest syn y, Pekan właśnie i Herbatnika. Herbatnik to w ogóle był pierwszy koń naszej matki, a Pekan to była drugim koniem naszej matki i generalnie wszyscy razem mieszkaliśmy na farmie. O, smuteczek. Dobra, to w takim razie no miała być randka, a będzie stypa. No, fantastycznie. Dobra, e, teraz tak. Hmm. No i teraz wybili mnie, wybili mnie z myśli, wybili mnie z rytmu, wybili mnie z wszystkiego, po prostu było. O, ja się tak nie bawię. Dobra, e, to teraz tak. E, czy ja biorę udział w tym wydarzeniu? Powinienem brać udział w wydarzeniu, które się chyba już skończyło. Ktoś tu zemdlał. Fantastycznie. Ktoś zemdlał. Nie, no cudownie. Aha! A, bo tu jest super gwiazda. Okej. Zapytaj się, czy możesz zrobić zdjęcie? Nie. Zaraz się sika, to tym już w ogóle będzie szczyt. Szczyt szczytów i szczytem pogania. Czy ja mam eliksir wielkich potrzeb? E, mam. Wypij. Nie zajmuj się innymi rzeczami, tylko to wypij, zanim się zlejesz, bo przecież to będzie porażka. Zadziałał?
Abasani.
Proszę powiedzcie, że zadziałał. Zadziałał. I to na fulla. Świetnie. No dobra. Antoni. Nie mogę przestać o tym myśleć, muszę zapytać, chcesz ze mną zamieszkać. No i teraz, czy to oznacza, że... Ale to już dość szybko przeszedł do tego etapu znajomości, ale czy to oznacza, że wyprowadzimy się z naszym kotem z naszego domu i zamieszkamy z nim? No w sumie. Aha, czyli mogę zadecydować. Danuta Ernest. A no dobra, chodź tu. Chodź tu do nas, będziesz z nami mieszkał. Tak na kocią łapę trochę. Zaraz on mieszkał z Bajlimunami?
Chyba w domu Bajlimunów. Oni, bo oni są Ernest. What? Ten odcinek sponsoruje słowo what. Ale okej, dobra, czyli mieszkamy razem, jesteśmy parą romantyczną. Cokolwiek to oznacza. I, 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 i nasz koń, którego znamy całe nasze życie, właśnie zszedł. Istny pokaz czułości. Dorota i Antonio oprócz siebie troszczą się oprócz romansu, łączyła ich przyjaźń. Simiowie w związku z satysfakcjonującym w charakterze częściej nawiązują interakcje przyjazne, zabawne. Bowiem zajmują swoich... Tak! Chyba, nie wiem, zobaczymy. No coś to, coś to może zmieni.
Soda Serrano?
Marian Rasoja, czego chcesz? Mam dużo pieniędzy, bardzo dużo. Towarzyski króliczek. Podasz... Teraz? Serio? Teraz? Teraz nagle wszyscy będą mnie zapraszać na randki. Znaczy Dorotę będą zapraszać na randki. No po prostu... Pff. Nie, jestem już zajęta.
Rex Laplace.
Nie jestem taką simką, która tak se skacze z kwiatka na kwiatek.
Shavini.
To znaczy oryginalny plan był trochę inny, no ale wyszło jak wyszło. Um, what?
Ooh, Upsiloi drama.
Uczeń. Aha, uczeń. Okej, uczeń magiczny. Edukacja bez pracy, czyli będzie żył za moje pieniądze. Dobra, spoko. E, partner. Mm, bliskość dzięki szczęśliwym wspomnieniom. Masakra, my mamy raptem trzy dni wspomnień. Bliskość dzięki zamieszkaniu razem. Okej. Czy w sumie dobrze by było zapytać się go, co on sądzi o naszym związku.
Sabuna. Arps. Aga Aga.
E, związek. Dowiedz się więcej. Zapytaj o poziom zauroczenia. To jest dość ważne pytanie.
Oh, Beckadoi.
I związek. Dowiedz się więcej.
Oh,
Zapytaj o romantyczną satysfakcję.
Usmavadi.
Eee, Okej. Chyba mamy dokładnie taką sam, taki sam poziom zauroczenia, czyli nikłe.
So,
Czy zadałaś to pytanie? Kobieta. Co? Dziwna, bogata osoba odrzucona. Eee, dlaczego mam wrażenie, że powinienem to żałować, ale okej, jesteśmy obojętni, nadal nie wiemy, czy jest usatysfakcjonowany w naszym związku. Romantyczny, nieromantyczny związek. Mm, dowiedz się więcej. Zapytaj o romantyczną satysfakcję. Ja wiem, że gadasz z całym tłumem ludzi. Ja wiem, że właśnie tutaj pręży się jakaś gwiazda, która jest chyba dość super gwiazdą, ale dość leciwą.
Oh, Yibs.
Czy możesz... Czuję satysfakcję z mojego związku. Okej. Czyli nie jest z nami najgorzej. Czyli nie jest z nami najgorzej. Aha, i mamy specjalną ramkę, fajnie.
Wazaru.
Żebyśmy wiedzieli, które, z którymi simami jesteśmy w związku, jeżeli by było ich więcej. Prawdopodobnie.
Jarv.
Dobrze. Eee, otwórz profil. Co ja chciałem jeszcze? Okej, normalna satysfakcja. Czyli jesteśmy usatysfakcjonowani. Dobrze. Czyli mamy faceta na stałe. Okej.
Um,
Czyli generalnie nie jest najgorzej w naszym życiu. Antoni pozna następujące cechy sima o imieniu Ammi. Nie przystęp. Czy ty flirtujesz?
maybe.
Dziadu.
Oh, no.
Dziadu.
From Snakey.
Dobra. Myślę, że możemy wrócić do domu, bo więcej chyba tutaj już nic nie załatwimy, a jeszcze przy okazji chciałbym odwiedzić mamusię, żeby zobaczyć, czy czasem duch Pekan się nie pojawił, żeby go przyłączyć, żeby go przy-, albo przyłączyć do rodziny, albo go chociaż związać z tym miejscem na stałe.
Lanka core cool.
No dobrze, jesteśmy już w domku. Generalnie po drodze uświadomiłem sobie, że będę musiał, żeby przyłączyć Pekan do rodziny, znaczy ona nie należy do tej rodziny, tylko ona należy do rodziny naszej matki, więc generalnie trzeba będzie to zrobić przez rodzinę naszej mamusi, a nie przez tą rodzinę, więc to tak trochę nie teges. Eee, co tu chciałem? W sumie tak z drugiej strony, właściwie z trzeciej strony, to nasza kotka Rami właściwie ma teraz dodatkowego niewol-, e, opiekuna do opieki, tak? Więc yy, przynajmniej będzie szczęśliwą kotką, która będzie mogła żebrać o większą ilość jedzenia, bo jest małym żarłokiem, więc tak. Dobrze, co my mamy tutaj zrobić? W sumie, w sumie jedyne, co nam pozostaje, to, yy, że tak powiem, bardziej zaprzyjaźnianie się, zaprzyjaźnianie się z naszym magicznym kolegą, kolegą, partnerem.
Reba.
Coś teges. Właściwie, który ty ma... O, on jest uczniem. Jakie on ma umiejętności? Jakie mu gra wylosowała umiejętności? To by było fajnie wiedzieć. E, totalne zero. Aha, bo on jest dopiero bardzo, bardzo początkującym magiem. Okej, dobra. Ale co nie zmienia faktu, że jeżeli byśmy nawet zrobili dzieciaka z tak zwanej probo-, probywki,
Sorpum.
to... Czy wy właśnie... Ćwi- Nie, no to jest mistrzowski trening po prostu.
Andumash.
Osoba, która cię uczy, właśnie znajduje się w zupełnie... Właściwie, którą uczysz, znajduje się w zupełnie innym pomieszczeniu.
Hispalek. Gorge. Variki.
Ach, no cóż. Fajnie. Fajnie, nie, naprawdę. Bardzo mi się to koncepcyjnie podoba. Darrell, Darrell Charm. No na...
Ech, nie. No naprawdę, no teraz nagle wszyscy zaczęli chodź ze mną na festiwal, yy, czy jestem super, hiper bogatym facetem, który yy, kupił wszystkie media społecznościowe w świecie simów i czy nie, nie chciałabyś się ze mną umówić?
Huh. Yasna Lina. Na Fringus.
Naprawdę serio? I to w momencie, kiedy mamy trochę zsikanego gościa, tak? Dobra. Teraz tak, mamy dwóch czarodziejów, to przydałoby się przy, dorobić więcej yy, eliksiru wielkich potrzeb. E, I może by rzucić Florię na... Aha, nie muszę, bo jest zaopatrzona jest roślinka. Dlaczego jesteś smutna? Aha, bo Pekan nie żyje. E, powiem wam, że w sumie ten nastrójnik w obliczu śmierci i utrata przyjaciela jest dość śmiesznym nastrójnikiem, bo generalnie go się dostaje, jeżeli zna się kogokolwiek. Zna się i już widzę, jak osoba, której się nienawidzi, właściwie już miałem taką sytuację, że osoba, której się nienawidziło, zmarła i dostało się nastrójnik, że oj, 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 przyjaciel zmarł. No, no niestety, nie zawsze. Dobra, dajmy jej mentora. Tak, talent mentorski, bo przynajmniej szybciej tego żółtodzioba poduczy. Czy on? Właściwie w jakim ty jesteś wieku? Bo kurczę, nic na twój temat nie posprawdzałem. To jest bardzo rozsądne. Równie dobrze możesz nas zabić we śnie. A ktoś dzwoni. Podobno ty i Dorota chodzicie ze sobą. Gratu... Kim ty jesteś? Nie wiem, kim jesteś. A Antoni Ernest jest... Okej, jest do następnej grupy wiekowej ma czterdzieści dni, a ona ma czterdzieści jeden, czyli on nawet jest troszkę starszy od nas. Okej, dobra. Troszkę o jeden dzień simowy. Dobra. Yy, Okej, więc myślę, że tak. Trochę poćwiczymy Antoniego, zrobimy eliksir, przekażemy Antoniemu eliksir i myślę, że będziemy... <clears throat> Aha, trzeba jeszcze zapłacić rachunki, żeby nam znowu prądu nie wyłączyli, bo ja generalnie w świecie simów zapominam o rachunkach, bo przecież. Yy, I tak, i myślę, że przejdziemy do kolejnego dnia. <clears throat> No dobrze, mamy następny dzień i nasza parka w międzyczasie, powiem tak, że coraz z nimi lepiej, tak szczerze mówiąc, bo tak właściwie nic innego nie robią, tylko się tylko się dogadują.
Sigluna Piro Pinakapa.
Mają nawet niezłą zgodność charakteru, mimo że jedna jest złośliwa, ale to chyba wynika z, z tego, że Dorota jest wygadana w sumie, a tak jak zauważyłem, to Ernest generalnie Nie lubi... Kręcą go zabawni ludzie, a my mamy tam jakieś poziomy w byciu zabawnym. Mamy dość, dość duży poziom umiejętności romantycznych, czyli flirtowanie też wchodzi w grę. Kręcą go brązowe i zielone włosy. Nie. I, czy, i kręcą go czerwone ubrania. My mamy akurat wszystkie fioletowe ubrania, ale prawie. Blisko. Blisko. Co jeśli chodzi o nas, to jeśli chodzi o nas, to no to to jeszcze nie zadecydowaliśmy, co nas kręci, a co nas odpycha. Więc w sumie całkiem fajny zestaw się wylosował temu Antoniemu. Ale na razie jesteśmy obojętni, jeśli chodzi o związkowe rzeczy, więc tak, obojętność, no cóż. Ani wstręt, ani zauroczenie. Zauroczenie. Może warto byłoby lepiej się poznać. No, jak bardziej możemy się poznać? Co mogę zrobić, żeby cię bardziej poznać? Poznaj? <laughs> Użyj opcji poznań. Poznań, poznaj. Hmm, pokaż zdjęcia, popisuj się biżuterią. Rozmawiał o śniegu, jak minął dzień. Spróbujmy porozmawiać o mroźnej pogodzie. Akurat mamy zamieć śnieżną na dworze, więc nie ma co, nie ma sensu wyłazić, więc spędzamy, spędzimy ten czas w domu. Kot znowu jest głodny, ale to w przypadku tego kota i każdego chyba kota normalnie. Tak, Antoni lubi pogawędki. Nie wiem, czy Antoni to lubił wcześniej, ale to znaczy nie lubił, ale lubi malowania, lubi szary, lubi pogawędki, wystrój w stylu misyjnym, okej. Moda w stylu rockowym i moda uliczna, romantycz... lubi romantyków i lubi hip-hop. Ale go nie kręcą romantycy, kręcą go zabawni, lubi romantyków. A my, my w sensie my Dorota, ee, bogowie, gdzie to było? Tu. My chyba byli, mamy bardzo dużo tych cech, ale romantycznej nie mamy żadnej. No cóż, trudno. Ech, nie lubi żółtego. Serio? Nie lubi żółtego. Lubi dowcipy. Kłótliwych simów lubi. Serio? Jutro się rozpoczyna zimowa fiesta. Świetnie. Czyli generalnie ten system lubię, nie lubię w ogóle... To znaczy lubię, nie lubię, a i kręci i odpycha to są zupełnie dwie inne rzeczy. Co jest generalnie trochę takie e, no bo... No bo ona nie lubi żółtego koloru, tak? Okej. Nie lubi u siebie, ale mógł, mógłby go kręcić ten kolor u innych, no. Teoretycznie to powinno no, być coś, co ją powinno od niego odpychać, tak? Jak nie lubię zielonego koloru, to, to, to nie lubię zielonego koloru, tak?
No ale cóż, to są simy, więc niektóre mechaniki simów są... To znaczy pewnie testowali yy, Zakochaj się bez uwzględnienia... Chociaż nie, lubię, nie lubię, to były, to już były w podstawce, więc yy, to powinni raczej... Raczej powinni uwzględnić to, że w podstawce było lubię, nie lubię. No ale... Ale to jest I M i to są twórcy simów. I tak. I teraz tak, słuchajcie, mam do was pytanie. Ponieważ jesteśmy już na takim etapie związku, że możemy Antoniego poprosić o dziecko z nauki, że tak powiem, stworzyć sobie to dziecko z nauki i kopnąć Antoniego w żyć, albo ewentualnie, że tak powiem, mieć to dziecko tak zwanymi metodami analogowymi. I tu jest pytanie do was. Która opcja w przypadku tych dwóch simów byłaby lepsiejsza? Ponieważ nasze dziecko tak czy śmak będzie miało cechę potomka, ponieważ oboje rodziców jest, są magami, więc będzie się szybciej uczyć magii, będzie lepiej czarować i tak dalej, i tak dalej. Więc to akurat nic nie zmienia, jeśli chodzi o cechy dzieciaka, natomiast zmienia, jeśli chodzi o to, w jaki sposób to dziecko powstanie. Oraz to, czy Dorota będzie przez trzy dni simowe chodziła y, trochę mniej szczęśliwa niż zwykle. Tak, to jest takie pytanie do, do słoneczek, czyli do naszych widzów i bardzo proszę o to, żeby wasze sugestie, żebyście przedstawili w komentarzach. No, więc w sumie plan na dzisiaj był taki, żeby mieć partnera, no i mamy partnera i jesteśmy w związku. Trochę radość z tego związku przyćmiła, przyćmiło smutne wydarzenie, ale w sumie to chyba pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna, kiedy zrealizowałem plan, który w sumie nie był specjalnie skomplikowany, ale nie sądziłem, że tak szybko pójdzie. Drzewo, tak jak to zwykle, po prostu stwierdziło, że ma nas w gałęziach i nie poprawiło swojej ewolucji. Ale mam nadzieję, że już w następnym odcinku pociąg-, podciągniemy tą, e, podciągniemy tą e, aspirację kryształowej twórczyni, bo bardzo chciałbym się spotkać z mrocznym kosiarzem. To znaczy tak mrocznym, z mrocznym kosiarzem spotkać się tak, żeby z nim pogadać, nie żeby kogoś zabrał. Chociaż w sumie, jeżeli zachęcilibyśmy go, żeby...
Oh. <laughs> Boss.
<clears throat> To w sumie jest plan na przyszłość. Tak, tak czy inaczej, z naszej, w sensie dorotkowej, ramiowej, mojej i w sumie Antoniego strony dzisiaj to wszystko. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie o dzwoneczku przy przycisku subskrypcja, żeby być na bieżąco ze wszystkimi treściami, które razem z ciotką umieszczamy na kanale.
Oh.
Z mojej strony życzę Wam jeszcze cudownego weekendu. Trzymajcie się ciepło albo chłodno, zależy jaki będzie weekend.
I pa pa!